Yy, dworzec wileński, czyli, czyli tak na Tłuszcz jadą pociągi, jeszcze tak, pociąg do Tłuszcza perony opuszcza. To było kiedyś.
Na tej komendzie Mirek...
Tak, no nagrywamy stare historie, nagrywamy.
<laughs> Tak, na tej komendzie Mirek spędziłeś trochę czasu.
Tak, trochę czasu. No nie tylko ja, to wielu, bo, bo to była, to była słynna komenda na Pradze Północ. Każdy pamięta, Cyryl to Cyryl, ale te jego metody, tak? No to było dosyć wesoło, zresztą z bazaru jak zawijali, czy gdzieś nawet z listów gończych, czy ten to tutaj, to jak na pałacu też mieli dołek i normalnie można było, znaczy można, mogli przetrzymywać do tygodnia czasu.
Aha. No bo stąd tak naprawdę na, na ba bazar mamy kawałeczek.
To jest bazar, no Żuzberetem, no to wiadomo, czy w Wiśle, czy, czy w Kasandrze jakieś awantury, czy coś jak było, to, to, to było tutaj, że tak powiem, tutaj w lewo, jakbyś spojrzał w lewo, proszę bardzo, to mamy starą, starą, starą Pragę, taką typową, jakbyśmy tam pojechali, ale nie będziemy dzisiaj pokazywać. Siema, kurwa kuzynie! Ja mówię, żebym cię spotkał. <laughs> Nie Stadzik, kurwa.
<laughs> Kręć, kręć, kręć.
Kur, chodź tu zobacz. Siema, kumplu. Kurwa, dzieciaku. No kurwa, go mać.
Cześć.
Jest tu słynny ten, praski, kurwa, go mać ten.
Hej, cześć, witam, cześć.
Widzisz, kurwa, ja tak mówiłem, żeby go spotkać. I tak, że chcemy zrobić taki przecinkę, wiesz, tam na, na tym, tym, na, na bazarku, czy wejść tam, gdzie flaki. Są jeszcze flaki w ogóle, czy tam coś tam dziewczyny stoją?
Jest ten z kurzami, ten, ten Jacek.
Tak? Aha. No idę, zobaczymy, coś tam nagramy, takie kawałki, wiesz, po tego. No bo później zaczął się ten alkohol, no jak już był alkohol, to już mi się nie opylało tutaj, nie opylało tutaj kręcić.
No, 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 no. Ale tutaj takie piększe, pierwsze, większe pieniądze zarabiałeś?
Tak, tak. No tutaj, no tak, no to jak żeśmy na giełdę jeździli, czy ten, to już w ogóle to była takie dniówki, że lepiej nie mówić.
E, no ile takiej dniówki w przeliczeniu na dzisiejsze pieniądze zarobiłeś wtedy?
Ale no różnie bywało, no kurde, no ja wiem, coś, że tak nie kłamać, no to... <laughs> Ej, no nie wiem, powiedzmy trzy miesięczne, cztery miesięczne wypłaty.
Dniówki, tak?
Tak.
Miałeś tyle, no to piękne pieniądze.
Ale to już potrafiłem wydawać, także nie przejmuj się. No mówię, no witam, witam cię.
No tutaj jeszcze czuć ten, ten klimat takich lat dziewięćdziesiątych trochę, nie?
No. No tu na, na, na górze mieszkam. No nie będę mówił, no bo bez sensu to, to nic nie da, że, że to, to są podwórka, to można, można... Te...
O, wejdziemy na, na takie typowe praskie podwórko, zobaczymy, jak ono wygląda od środka. Widzimy kapliczka.
No, no pra, praktycznie na każdym jest.
Na każdym podwórku taka kapliczka, tak?
No pra, praktycznie na każdym. No to jest bazar, to jest kapliczka, wiadomo, to można zobaczyć.
No teraz tutaj połowa okien pozabijana, to pewnie do rozbiórki ten
Do rozbiórki pewnie jest, yy, wszystko się szykuje.
budynek.
No mówię, no tu na, to jest naprzeciwko yy, tej piątki, tak, naprzeciwko szkoły, tak.
Szkoły.
Znaczy tam dalej szkoła po prawej stronie yy, jest. A to jest, yy, mówię, tam jak samochodem się wjechało, to już, a my w pacierzu, to już cisza, nikt nie wiedział, że tam stoimy. No widzisz, to wszędzie powybijane okna.
Tak, no są częściowo zamieszkane te, te kamienice, częściowo widać, że puste.
No. Tak to, tak to wyglądało. No przede wszystkim chodziło nam o te, o te przejściowe, że wchodził w tą bramę i on już na Targowej był.
Ale... Mhm.
I tu mogłeś go czekać na niego nie wiadomo ile. <laughs> Także wiesz.
To czyli w jedenastce było ten, ten, ten.
Mirek, co, co poza markami samochodów tu się zmieniło od lat, od lat dziewięćdziesiątych?
Nic, nic, nic.
Nic. Tak jak wyglądało, tak wygląda.
A, może, może te, może te okna, tak, może te okna ktoś powymieniał, bo tak nic.
I chyba okna plastikowe, tylko nic poza tym, nie?
No dobra, to chodzi o to, żeby ten, nie pokazywać, nie pokazywać twarzy.
Tak. Nie będziemy twarzy pokazywać, spokojnie. <laughs> To tak? To, to, to jest...
Tak, tak, fronty tylko do rewitalizacji, a to wszystko do wyburzenia.
No bo tu będą nowe budynki stawiać, no.
Nowe budynki, tak.
Aha. Jak długo tutaj pan mieszka?
O, od urodzenia.
Ja? Nie, sześć lat to jak się sprowadziłem, bo dom się spalił, no to pięćdziesiąt osiem lat, to mam sześćdziesiąt cztery na grzbiecie. Jestem młodzieniaszek.
No, jak Mirek,
Nowa generacja.
No,
<laughs> jak Mirek również.
Nowa
no, także ten,
Tak.
generacja.
także widzisz, tam pozdrów kobitkę, wiesz.
No dobra, no dziękuję, no wszystkiego dobrego, no trzymajcie się.
No, no, wszystko dobre, no to, no, wszedł,
Wszystkiego dobrego życzymy.
No, powodzenia.
idziemy.
<laughs> Dziękujemy.
No hej, dawaj.